Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z pytaniami Jezusa. Te pytania prowadzą nas w głąb siebie. Często stawiają nas wobec takich sytuacji, które może na pierwszy rzut oka nie są takie zwyczajne, oczywiste, ale kiedy te pytania staramy się głębiej przeanalizować i zrozumieć, okazuje się, że bardzo konkretnie odnoszą się do naszej rzeczywistości dnia codziennego. Są one kluczowe? Wydaje mi się, że tak. I dlatego też warto w tych pytaniach znaleźć zachętę do zatrzymania się nad pewnymi kwestiami, pewnymi tematami i postarać się je trochę rozważyć. Mamy możliwość uczestniczenia w różnych wydarzeniach i przychodzi nieraz taki moment, że pewne sprawy naszego życia zaczynają się krystalizować. To znaczy, że nabierają pewnego odpowiedniego już kształtu, wyrazistości i wówczas bardzo często zapadają kolejne decyzje z naszej strony, czy chcemy się w to zaangażować, czy chcemy z tego zrezygnować. Warto podjąć konkretną decyzję, bo ona bardzo nam ułatwi dalsze działanie. Stąd pytanie Jezusa, które dzisiaj stawia, brzmi: czyż nie wybrałem was 12, a jednak jeden z was jest diabłem? Pytanie i odpowiedź. Po bardzo wielu odejściach, po wyznaniu, że trudna jest mowa Jezusa, następuje moment, kiedy Piotr wyznaje wiarę i używa takich słów: myśmy uwierzyli i zrozumieli, że Ty jesteś świętym Boga. I miałoby się ochotę zadać mu jeszcze jedno pytanie. Czy aby na pewno wszystko rozumiesz, wszystko wiesz, jesteś w stanie wszystko przewidzieć? Ale jest to jakaś próba podjęcia decyzji i pójścia naprzód. Niektóre komentarze do tego fragmentu piszą o tym, że był to moment, w którym wygasła wiara Judasza. Nie odszedł, pozostał razem z 12 i był to właśnie początek jego zdrady wobec Jezusa. Dlaczego został? Kompletnie nie wiadomo. Dlaczego tak postępuje dalej? To też trudno zrozumieć. Za decyzjami i wyborami powinna stać nasza odpowiedzialność. Powinniśmy się w odpowiedni sposób zaangażować zgodnie z podjętą decyzją. To właśnie decyzje i wybory pociągają odpowiedzialność, a więc powinniśmy się czuć zobowiązani, aby wypełnić naszą decyzję, nasz wybór. W kontekście tego pytania pojawiły się we mnie dwie skrajne refleksje. Pierwsza refleksja dotyczy tego, że skoro Jezus wybiera, to w uczniach może pojawić się takie poczucie, że są wybrani, że są przeznaczeni do szczególnych zadań. Stąd każdy z nas może się też poczuwać jako ten, który jest wybrany, który jest zaproszony do tego, żeby się za czymś opowiedzieć, a skoro podejmujemy taką decyzję, skoro za czymś lub za kimś się opowiadamy, no to powinniśmy do tego dostosować swoje zaangażowanie. Powinniśmy jak najkonkretniej działać w tym temacie, abyśmy sami czuli, że to, co mówimy i robimy, to jest jedno i to samo. Być wybranym to być też odpowiedzialnym za swoje zadania, a więc czuć, że jestem częścią czegoś ważnego. Jestem częścią też mojego zadania, które mam realizować na przykład w ciągu dnia. Dlatego warto rozeznać to zadanie, Warto zrozumieć, do czego jestem wybrany i w konsekwencji też podjąć właściwą decyzję. Drugi wątek, który pojawił się w kontekście właśnie zachowania Judasza, to pytanie, dlaczego akurat właśnie ten moment autorzy komentarzy uznają za moment, w którym jego wiara gaśnie. To sprowokowało mnie do tego, żeby zastanowić się, co nami właśnie kieruje też w niektórych sytuacjach, co się staje w konkretnych sytuacjach, że coś, jakiś temat, jakaś sprawa, jakiś zapał, jakaś motywacja, jakaś chęć do działania zaczyna gasnąć. Ciekawi mnie to, dlaczego akurat Judasz w tym momencie, kiedy miał okazję odejść, nie zrobił tego. Czy była to może presja? Czy może były to jakieś nadzieje pokładane w Jezusie, czy w tym stylu życia? Czy to może były jakieś wyobrażenia, które miał w sobie? Co prowokowało do tego, żeby mimo wszystko pozostać, ale tylko zewnętrznie? To przekonuje mnie do tego, że jeśli nie badamy swojego życia, więc nie obserwujemy tego, co się dzieje na zewnątrz naszego życia, ale również też wewnątrz naszego życia, w naszym sercu, to może stać się tak, że przegapimy moment, w którym właśnie coś zaczęło zwyczajnie gasnąć. Może to być moment, kiedy przestajemy znajdywać odpowiednie motywacje, przekonanie, kiedy coś przestaje jakoś we właściwy sposób funkcjonować, może jakaś sprawa, jakiś temat przestaje być aktywny w naszym życiu, odkładamy coś na bok, zajmujemy się czymś innym i coś po prostu gaśnie. Wydaje mi się, że to pytanie prowokuje do takiej konkretnej postawy, że skoro czuję się do czegoś wybrany, skoro podejmuję jakąś decyzję i w coś próbuję się zaangażować, to powinienem starać się rzeczywiście zrozumieć tą sytuację i w pełni się w nią zaangażować. Na pewno nie powinno się zdarzyć tak, że z jednej strony podejmuję decyzję, że w coś się angażuję, ale w sercu noszę pustkę. Warto zrozumieć, że jesteśmy wybrani do pewnych zadań, nikt nas w tych zadaniach nie zastąpi, ale nie powinniśmy gasić pewnych rzeczy w naszym sercu, ale jeszcze na nowo właśnie bardziej rozpalać. Może w tym tygodniu, szczególnie w kontekście tego pytania, warto zastanowić się, co tak powoli we mnie gaśnie, co przestaje funkcjonować, z czego zrezygnowałem, dlaczego zrezygnowałem, co można obudzić w swoim życiu, co można na nowo rozpalić i sprowokować do tego, żeby jeszcze lepiej we mnie, w moim życiu funkcjonowało. Przecież skoro żyjesz, to znaczy, że Pan Bóg cię do czegoś wybrał. Trudno by było, abyśmy z tego zrezygnowali, poszli za czymś zupełnie innym, przestali się angażować w sprawy dla nas ważne i wgasili w nas to, co jest istotne i ważne.